Cześć, witajcie na warsztacie Onkyo Integra A8850. Dość duży wzmacniacz, duży klocek w ładnym, srebrnym wykonaniu. Trafia do mnie na pełen przegląd. Co tutaj mamy? No standardowo tak jak to w Onkyo. Gałka centralna w tej serii to jest volume. Selektor, jak widzicie, uderzyłem paluszkiem. O, pięknie się zaprezentował. Właśnie objaw, pięknie widać objaw Onkyo, uszkodzonego Onkyo, jeśli chodzi o selektor. Tak właśnie zachowuje się uszkodzony selektor Onkyo. On potrafi sobie sam przeskakiwać, żyje po prostu własnym życiem. Teraz mamy sygnał 1 kHz. Ja już słyszę, że to jest bardzo zniekształcony. No słychać. Chyba wy też to słyszycie, jak zniekształcony jest dźwięk. Ja zaraz sobie podłączę, zrobimy pomiar, jeśli chodzi o zniekształcenia na wejściu. O, tu się pięknie dzieje. Słyszycie to? Prawy kanał. Oj, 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 oj. No wzmacniacz jest po prostu w tym momencie przerywają kanały. Wzmacniacz nie nadaje się do użytku. Uwaga teraz. Mamy AUX, CD. Dobra, nie przedłużam tego tematu. Podłączę sobie jeszcze aparaturę. Zmierzymy zniekształcenia na wejściu, przed przeglądem po prostu. Zobaczymy potem, co jest w środku, ale wzmacniacz bardzo ładnie wygląda. Może nawet jest taka sytuacja, że te akurat nie trzeszczą. O. Taka sytuacja, że nie był jeszcze wypryskany, także wystarczy mu po prostu małe czyszczonko. Dobra, podłączamy aparaturę, mierzymy. Krótki film, nie będziemy tu nic przedłużać, bo już czyszczenie 8870 było, to jest bardzo podobny wzmacniacz. Później sobie opiszemy różnicę między nimi. Chciałem tylko zaprezentować, jak wygląda stan wzmacniacza przed i jak po czyszczeniu. Aparatura pomiarowa podłączona. Zaraz wam no niestety, ale widzicie, przeskakuje mi wejście i nie wiem, czy się uda zmierzyć nawet. No ładnie. Ok. <clears throat> Jest CD i rzut oka na parametry. Zobaczcie, to są parametry przy jednym wacie RMS.
Ja teraz postaram się ruszyć Source Direct. Pięknie. Delikatnie nam spadło. W prawym już rośnie, w lewym ok. Znowu ruszę. O, widzicie, poprawiło się. Teraz jeszcze wyłączę kolumny, załączę wyjście głośnikowe. Masakra. No, teraz właśnie przełączam mi wejścia. No widzicie, zniekształcenia są bardzo wysokie. Zobaczcie, jak niskie jest SNR, to jest 50 dB, to jest gorszy SNR niż mają tunery. Tu widzę jeszcze jedna rzecz, nierówno kanały wzmacniają. Pokażę Wam oscylogram. Tak wygląda oscylogram, kanał prawy troszeczkę mocniej. No, teraz mi obcięło, znowu przełączyło się wejście. Ale kanał prawy dużo mocniej. Jeszcze raz wrzucimy rzut oka na pomiary. Zobaczcie, jak tutaj zniekształcenia, jaka ta trawka jest, ile tu harmonicznych leci do wysokich częstotliwości. Jak to mocno zdegradowany jest dźwięk w tym wzmacniaczu. To, co mówiłem, że ja na ucho słyszałem już, że 1 kHz jest zniekształcony, no to jest właśnie to. Wysokie szumy, niskie SNR. Czymkolwiek tu ruszę, teraz postukam przełącznik Source Direct. Zobaczcie, co się dzieje, jak tylko nim ruszę. Jest to wszystko losowe, jak się ułoży, tak działa. Nie męczę dłużej wzmacniacza. Rozkręcamy, zajrzymy do środka. Tu w ciemno mogę strzelić, że pewnie jest pęknięty od razu pierścień plastikowy w potencjometrze w Alpsie zmotoryzowanym tutaj, ponieważ jest duża gałka i gdzieś tam zawsze się trafiło, że dziecko lub ktoś starszy skręcił maksymalnie, pociągnął mocniej i to powoduje to, że ten pierścień ulega pęknięciu. Także pewnie będzie do sklejenia, potencjometr do kalibracji. I tak zaczynamy przygodę z tym wzmacniaczem.
Jeszcze ostatnia rzecz. Zobaczcie, jak wygląda trzeszczenie na oscylogramie. Tak wygląda trzeszczenie. Widzicie, ile tu się pojawia różnych zniekształceń harmonicznych, innych cudów. To jest właśnie trzeszczenie. Tego nie lubimy.
I tak wygląda wnętrze naszego Onkyo. Bardzo podobny do 8750, to co mówiłem. Tu właściwie układ jest ten sam. Mało tego, te same radiatory.
Albo inne. Chyba były podwójne w 8750, ale płyta wydaje się, że jest to samo, ponieważ tutaj na płycie są miejsca na dodatkowe tranzystory, ponieważ w 8750 tych tranzystorów jest po dwie pary na kanał, w innej obudowie, bo tu są w obudowie MT200, tam są w obudowie, zabijcie mi, zapomniałem, TO220, tak, jak dobrze pamiętam, czyli w innej obudowie Sankeny, tutaj również Sankeny w większej obudowie. Tym się różnią, reszta jest to samo, czyli zmiany w końcówce mocy. Nie pamiętam jak w driverach, ale to tyle co na pierwszy rzut. Transformator pewnie tam jest większy i ekranowany, obudowany inaczej, a reszta to samo. Zakurzony lekko tylko wzmacniacz w środku, także nie jest brudny, nie ma tu gruzu jak niekiedy. I co najważniejsze, nie było pryskane, przynajmniej tak mi się wydaje, sucho, bez oleju. Chociaż tutaj, jak widzicie, już jest. Oczywiście, tu już było pryśnięte. Lekko, bo lekko, <clears throat> ale było. Jak widać, nic nie pomogło, więc działamy. I przód zdemontowany. Lubię działać sukcesywnie, czyli najpierw wymontowuję elementy z przodu panelu. Tutaj już mam wstępnie rozlutowane potencjometry, żeby się nie pomyliły. A jeszcze są w miejscach swoich. Przód zdemontowany. Sukcesywnie działamy. Najpierw robię to, co z przodu, zapakuję, a potem przesuniemy się w kierunku wyjścia. Selektor, potencjometry, przekaźniki, sprawdzimy kondensatory. A jeśli chodzi o tranzystory, są z jednej serii, oryginały Sankena. Także tutaj lewy kanał, prawy, ta sama seria, oryginał. Styki mocno zabrudzone. Najlepiej użyć papieru ściernego o gradacji 100. Zetrzeć to i wtedy będzie ok. Oczywiście taki głupi tam żarcik. Wstępnie wyczyszczone. No takie dość mocne zabrudzenia. Tutaj widać, że są aż już bruzdy wytarte, także są pewne nierówności w powierzchni tych styków. Ja czasami, przyznam się, używam czyścika z włókna szklanego.
I tak to prezentuje się po przeczyszczeniu czyścikiem. Jasno, śnieżno-białe, srebrne styki, smar i to wszystko. Jeszcze oczywiście nie zapominać o tej blaszce, czyli styku. Same te wypustki już są wyczyszczone, okrągłe. Reszta czystości tej blaszki nie ma znaczenia dla poprawności styku, więc zostawiamy. Przepłukać. Jeszcze raz przetrzeć, osuszyć, nałożyć smar, złożyć. Jeszcze po drodze selektor kolumn głośnikowych. Nie bierze on udziału czynnego w przekazywaniu sygnału do kolumn, ale jednak wyczyściłem styki, rozebrałem śnieżno-białe, jak widać. Dlaczego? Po to, aby nie wariował, bo po prostu daje sygnał do przekaźników. Nie chciałbym, żeby rozłączało na przykład przekaźnik przez słaby tutaj styk sterujący, żeby rozłączało cewkę przekaźnika, także i tak wymontowane wszystko, czyścimy wszystko jak leci. A to przełącznik Tone Direct, także przełączający, załączając nam sygnał poprzez przedwzmacniacz regulacyjny lub source direct. No to jest winowajca tego, co pokazywałem, że puknąłem, ruszyłem, trzeszczenie było niesamowite. Tu jeszcze widzę jeden styk mi został. No, wydawałoby się, że nie jest aż tak brudny, a jednak. A jednak te styki, o widać, tutaj są tlenione żółte. Ale dobra informacja, nie było pryskane. I zobaczcie, niepryskane styki, jak wyglądają niepryskane styki. Są może zaśniedziałe, ale nie ma tego paskudnego zielonego tlenku, który tak narasta, że wypełnia te przestrzenie między tymi blaszkami stykowymi. No, oczywiście ostrość stracił mój super hiper aparat. Także wracając do tego, nie pryskajcie, mniej pracy i styki tak nie degradują. Taki mały switch. Zobaczcie, rezystancja styków jak się przedstawia. Załączam. Pół kilo ohma. Skacze, maleje, rośnie. Jest to przed czyszczeniem. I stan styków, rezystancja styków po czyszczeniu. Nawet przy ruszaniu przełącznikiem nie ma tak zwanego trzeszczenia, co widać na mierniku.
Jest ok. I ostatni etap, selektor wejść i selektor wyjścia nagrywającego. Przekaźniki wyczyszczone. Już odpalałem wzmacniacz, także wszystko ok. Ostatnie składanie. Wzmacniacz złożony, odpalony. Tylko krótkie podsumowanie. Sprawdzone kondensatory są w dobrym stanie. Sprawdzone tranzystory, bo właściciel prosił, oryginalne Sankeny. Nic nie było tu grzebane, ruszane. W jednym miejscu poprawiony lut był tylko, reszta wszystko w oryginale. Wszystkie selektory, przełączniki, potencjometry wyczyszczone, przekaźniki wyczyszczone. No wszystko działa jak należy. Krótkie podsumowanie. 1 W mocy RMS. I robimy sobie 1 W mocy RMS. No powiedzmy. Tutaj potencjometr potem przy większych głośnościach, zobaczcie, wyrównuje się. Dla niskich jest również równy w jednym miejscu, tutaj tylko lekko odstrojony, ale to już wynika z samego potencjometru. No dobra, więc 1 W mocy RMS to jest około, no powiedzmy, że mamy 1 W mocy RMS. I przy 1 W takie zniekształcenia 6000, SNR blisko 80 dB. Pamiętacie, jakie były wcześniej wyniki? No to chyba się troszkę zmieniło. No, także teraz można używać. Aha, jeszcze włączę tryb direct. W trybie direct również to samo, nie ma trzeszczenia. Stukam, pukam, przełączniki, wszystko stabilne, selektor nie przebija, sam nie przeskakuje. Zróbmy sobie jeszcze powiedzmy dla mocy 10 W. I moc 10 W RMS. I dla 10 W RMS 7000. Bardzo ładnie, SNR nadal wysoko, także wszystko w porządku ze wzmacniaczem. Ja już wyłączam. Tak wygląda wnętrze, odkurzone, przetarte. Wszystko ok. Może jeszcze pasmo przenoszenia zrobimy sobie. No i tu takie małe podsumowanie w programie RMAA. Odpowiedź frequency response excellent, very good, very good, very good. Stereo crosstalk minus 51 dB, ale to akurat w moim układzie pomiarowym coś jest chyba nie tak. Tutaj wiem, co może być wąskim gardłem, ale generalnie parametry bardzo dobre. Pasmo przenoszenia do 20 Hz, niemal płaska linia do 20 kHz. <clears throat> Poziom szumów minus 88 dB, dynamika plus 86 dB,
Zniekształcenia THD 3000, no tak podaje RMAA, troszeczkę inaczej to liczy. THD plus szum ważone 7000, 8000 kawał prawy. Intermodulacyjne również nisko, 1 setna. Generalnie wyszło bardzo dobrze. Podsumowując, mogę wrzucić link do tych pomiarów, a wrzucę w opis. Jeśli ktoś jest zainteresowany, może sobie ściągnąć. Na tym kończymy walkę z tym wzmacniaczem. Zakładam obudowę. I to wszystko. Szybko, miło, przyjemnie. Te wzmacniacze bardzo przyjemnie się serwisuje. Bardzo fajny dostęp, łatwy dostęp do wszelkich elementów. Pozdrawiam, wszystkiego dobrego, na razie.